Do kampanii studenckiej V-Day Uniwersytet Warszawski dołączyło wielu sponsorów. Aby zdobyć nagrody, wystarczy przyjść osiemnastego marca na spektakl Monologi waginy. Koszt wstępu to pięć złotych, natomiast wszyscy ci, którzy zapłacą więcej, mogą liczyć na bilet z niespodzianką. Wszystkie zebrane pieniądze zostaną przekazane na walkę z przemocą wobec kobiet i dziewczyn. dziesięć podwójnych zaproszeń na film Italiani do Kina Muranów. trzy podwójne zaproszenia do Teatru Capitol. trzy podwójne bilety do kinokawiarni Stacja Falenica. pięć miesięcznych karnetów dla osób początkujących do pracowni ASAN. dwadzieścia wejściówek na jednorazowe zajęcia do Skorp Dance Studio. Wejściówki na zajęcia do Akademii Isadory. Pojedyncze karnety na miesięczny kurs tanga argentyńskiego do Akademii Tańca Tomasza Potockiego. pięć karnetów do Step for Salsa. cztery karnety do studia tańca Dance Point. Pakiet stylizacyjny od Adama Chowańskiego. Kalendarze ścienne od Demokratycznej Unii Kobiet. Książki od Fundacji Kobiecej eFKa, Demokratycznej Unii Kobiet, wydawnictw Czarne, Dobra Literatura oraz Czarna Owca. Po spektaklu zapraszamy na tort ufundowany przez cukiernię Kreatywny Cukier.